Dzień dobry, ponownie nazywam się Krzysztof Półtorak, jestem szefem kuchni restauracji Kawelin. Zgodnie ze wcześniejszą obietnicą pokażę dzisiaj, jak zrobić chleb, jak upiec chleb tak naprawdę z tego, co mamy w domu, czyli mąka, pestki, otręby, ziemniaki ugotowane, które nam zazwyczaj zostają z poprzedniego dnia. Ja mam ziemniaki już starte na drobnej tarce. Możemy je przetrzeć również przez sito, możemy je przetrzeć przy pomocy praski. Mam 300 gram mąki pszennej, 500 gram mąki żytniej, pełnoziarnistej. Oczywiście możemy to zrobić z samej mąki pszennej. Mam otręby żytnie, pszenne, jakie tylko nam się trafią. Mam pestki, mam ziemię lniane, pestki słonecznika, żurawinę, pestki dyni. Potrzebujemy do tego jeszcze 8 gram drożdży suszonych albo 50 gram drożdży świeżych. Olej do wysmarowania blaszki, odrobina cukru, żeby nam drożdże ruszyły, łyżka płaska soli. I tak naprawdę już zaczynamy. A, i oczywiście potrzebujemy też około 700 ml wody ciepłej. Ja zacznę od tego, że wsypię mąkę do naszej dzieży. Od razu mówię, że wyrobienie ciasta w dzieży bardzo ułatwia nam pracę. Tak? Jeżeli ktoś ma robot kuchenny z taką właśnie misą, to proponuję użyć takiego właśnie haka. Jeżeli ktoś ma tylko robot zwykły, ręczny, to również ma tam takie jakby mini haki do rozmieszania ciasta, ale również będzie ciężko. Najlepiej to zrobić ręcznie, jeżeli ktoś tego nie ma. I też proponuję zakładać przy tym rękawiczki. Tylko z tego względu, że ciasto robi się bardzo, bardzo, bardzo lepkie, tak? Dobrze. Do dzieży wsypuję drożdże, sól. Dodaję odrobinę cukru. Tak mniej więcej pół łyżeczki wystarczy. Tak naprawdę chodzi o to, żeby nam te drożdże troszeczkę ruszyły. Włączę na chwilę robot, żeby nam to troszeczkę wymieszało. Będę powoli wlewał wodę. Woda jest ciepła w temperaturze tak około 40 stopni, troszeczkę cieplejsza niż temperatura naszego ciała. Warto ją po prostu dotknąć, jeżeli czujemy odrobinę ciepła tej wody, to znaczy, że ma około tak 38-40 stopni. Powoli wlewam i czekam, aż się nam ciasto wyrobi. Jeżeli tylko odrobinę już zacznie się wyrabiać, dodaję też ziemniaki. Ziemniaki to około 2-3 sztuk takich większych ziemniaków. One były wcześniej ugotowane, tak jak mówiłem, przetarte. Mogą to być ziemniaki z obiadu, nawet tłuczone. Ważne, żeby one były troszeczkę drobniejsze, tak żeby nie wyczuwało się później tych drobinek. Ziemniaki utrzymają nam wilgoć, dzięki czemu nasz chleb będzie bardziej puszysty.
Dobrze, teraz ciasto się wyrabia i za chwilę wysmarujemy również blaszki. Blaszki mam dwie sztuki tego typu. Ja myślę, że to będą akurat na wielkość odpowiednie. Mam przygotowany olej, mam przygotowany pędzelek. Pędzelek namaczam, oczywiście delikatnie wysmarowuję te blaszki. Trzeba pamiętać o tym, żeby dokładnie je wysmarować. Oczywiście możemy użyć również papieru do pieczenia. Ja akurat papier do pieczenia wolałem zastąpić zwykłymi otrębami pszennymi. Papier, później chleb też bardzo dobrze od tego odchodzi. Papier natomiast no, troszeczkę inną strukturę później samego chleba nam będzie trzymał. Wsypuję otręby, lekko mieszam, troszeczkę po blaszce rozprowadzam i przesypuję do drugiej blaszki. Mamy w ten sposób obsypaną blaszkę otrębami. To samo robimy z drugą blaszką. Mam już wyrobione ciasto. Zaraz pokażę mniej więcej, jaka to jest konsystencja. Tak jak mówiłem, ona jest dosyć gęsta i lepka w naszej konsystencji. Staram się wyciągnąć dzieże. Wyciągnąłem. To jest mniej więcej taka konsystencja. Ona jest dosyć gęsta. Założę z powrotem, wsypiemy ziarna, lekko ją wymieszamy. Ponieważ ręcznie również będzie nam to dosyć ciężko wymieszać. Jak to tylko wymieszamy, użyjemy, ja zakryję tak naprawdę nasz chleb, nasze ciasto folią spożywczą, po to, żeby nam szybciej urosło. To ciasto powinno nam przynajmniej dwukrotnie zwiększyć objętość i później przełożymy do naszych blaszek i ponownie poczekamy, aż urośnie. Ciasto nam się wymieszało. Wyłączę je teraz i tak jak mówiłem wcześniej, zafoliuję. Ciasto nadal jest bardzo gęste, ma bardzo gęstą konsystencję. Foliuję je dosyć sztywno i odstawię w ciepłe miejsce, na przykład na piec, ponieważ piekarnik również będziemy musieli nagrzać. I mówi się, że trzeba zaparować piekarnik. Jeżeli mamy piekarnik w domu z termoobiegiem, trzeba ten termoobieg wyłączyć, włączyć piekarnik do nagrzania na temperaturę około 200 stopni. Trzeba będzie do niego wstawić pojemnik z gorącą wodą. Najlepiej, żeby to był metalowy pojemnik, może to być garnek, który nie ma, powiedzmy, plastikowych uszek. I trzeba będzie ten piekarnik naparować. Czyli wstawiamy z gorącą wodą, nagrzewamy piekarnik do około 200 stopni na około 15 minut. Przynajmniej 15 minut musi być ten garnek wstawiony. Na chwilę obecną odstawiam w ciepłe miejsce, ciasto nam rośnie. Ciasto nam mniej więcej zwiększyło już objętość. Ja włożyłem na chwilę do ciepłego pieca nasze ciasto.
Ciasto przełożę do keksówek. Już zaczęło pachnieć drożdżami. Oczywiście na świeżych drożdżach będzie to o wiele szybciej. Ciasto, keksówki mam przygotowane, ciasto również. Teraz malutka porada. W rękawiczkach przekładamy ciasto. Najpierw rękawiczki musimy obsmarować oliwą z oliwek, olejem nawet, po to, żeby nam ciasto nie przylegało do dłoni. Jak przylgnie, no to niestety połowa prawie ciasta pójdzie nam do wyrzucenia. Ciasto chwytam od spodu, robię wałeczek, wrzucam do keksówki. Znowu smaruję olejem i ponownie powtarzam czynność. Ciasto lekko wyrównuję, ponieważ ono nam tak się bardzo nie rozleje. Będziemy musieli to ciasto ponownie odstawić do wyrośnięcia tak około 20-30 minut, w zależności od tego, jak bardzo ciepło mamy w mieszkaniu. To różnie bywa. Ciasto musi nam tak mniej więcej o 2/3 zwiększyć objętość, nawet dwukrotnie. Jeżeli będzie wystawało lekko ponad blaszkę, nic nie szkodzi. W tym samym czasie możemy już rozgrzać nasz piekarnik, zaparować go, czyli wstawić ten garnek z gorącą wodą. Postawimy ponownie na piekarnik te ciasto i poczekamy, aż urośnie, a później przerzucimy go do piekarnika. Chleb nam już wyrósł. Wyjmuję go z pieca. Zwiększył nam mniej więcej tak dwukrotnie objętość. Pamiętajmy o tym, żeby on też nam nie przerósł. Jeżeli nam wyrośnie za dużo, podczas pieczenia może nam on opaść. Także dwa razy zwiększa objętość, zdejmujemy. Warto go też przesmarować wodą, jeżeli mamy zwykły piekarnik, nie mamy w nim funkcji zaparowania, tak? Pieczywo wstawiamy, ciasto na chleb wstawiamy do piekarnika na około 50 minut w temperaturze 200 stopni. Warto też od czasu do czasu sprawdzać, jak on nam rośnie. Jeżeli chleb będzie miał za mocno zarumienioną skórkę, będzie już się przypalał, będzie robiła się czarna, warto zmniejszyć temperaturę do 170 stopni. Warto też nakłuć chleb wykałaczką, zobaczyć, czy nie zostaje ciasto na tej wykałaczce. Jeżeli nie zostaje, wyjmujemy ten chleb i studzimy go.
Chleb w piekarniku. Zaraz po upieczeniu chleba wyjmujemy chleb z blaszek. On normalnie nam wypadnie na blat. Ja już chleb mam upieczony. Piekłem go wczoraj. On jest cały czas świeży, dzięki ziemniakom. Przekroję, pokażę Wam, jak on w środku wygląda. Wygląda w ten sposób. Jest dosyć ciężki chleb, ponieważ jest to chleb z mąki żytniej. Z mąki pszennej będzie on o wiele bardziej puszysty. Mam nadzieję, że Wam ten chleb wyjdzie. Dajcie znać w komentarzach jak najbardziej na stronie facebookowej Kawelina. Jestem tego bardzo ciekaw. I zapraszam na następny film, na którym pokażę Wam, jak wstawić zakwas na żurek i jak ugotować żurek. Dziękuję bardzo.